Dzień dobry, witam serdecznie, moi kochani, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Tak jak u nas Volkswagen z Volkswagenem się często spotyka, tak tym razem spotkał się Piotr z Piotrem i to nie szkodzi, że on przyjechał do nas z miasta Łodzi. I słuchajcie, też się trafił, spotkało się u nas, spotkała się Renówka z Renówką. W sumie to jest Opel, ale to jest też Renault. E, I tu zobaczycie, że generalnie można do nas przyjechać też z zabudową, którą sami zrobicie, zrobicie izolację, filce, a tylko my zrobimy dach. Będziecie mieli też okazję porównać właśnie takie wykonanie domowe z naszym, które robimy w firmie. Chciałem Wam przedstawić Piotra, który przyjechał do nas właśnie z miasta Łódź. I, i co najlepsze, odbiera od nas swojego kampera złoto, złoto niebieskiego. I słuchajcie, w planie osiem i pół tysiąca kilometrów. Prawie że z tego miejsca rusza z rodziną na taki objazd. Mam nadzieję, że nam o tym opowie. Zapraszam. W tej chwili już trwa właśnie szkolenie, bo każdy, kto odbiera od nas swojego kampera wymarzonego, e, przechodzi szkolenie, e, rzeczy, e, pokazujemy, jak działają rzeczy, które my zamontowaliśmy, czyli otwieranie dachu, otwieranie open sky, e, markizy, jeżeli zamontujemy, instalacje elektryczne, jeżeli montujemy, no to każdego musimy przeszkolić. No tutaj mamy szybkie szkolenie. Artur za chwilę, mam nadzieję, skończy i będziemy mogli porozmawiać z naszym szczęśliwym panem.
Dzień dobry. Raz, raz, raz. Raz, raz.
Jesteś na żywo.
Aha. Witamy wszystkich. <laughs> Lecimy!
Słuchaj, tapicerki chcieliśmy poprawić, ale nie chcieliśmy psuć tego dzieła artystycznego, bo jest naprawdę ten nieład artystyczny i te cięcia takie, takie chirurgiczne, wiesz co.
No. Tak, tak.
Kiedyś mi paznokieć wycinano i takie podobne mam cięcia. Pozdra- pozdrawiam mojego chirurga.
Słynę, słynę, słynę z tego. <laughs>
<laughs> No dobrze, a na poważnie.
Także...
Teraz już wiesz, już żarty żartami.
Ale poważnie jestem bardzo zadowolony. Nie, wygląda bardzo fajnie. Zupełnie inaczej. E, odmieniony, mogę ruszać, nie?
Powiem, no powiem Ci, że wrażenie tutaj, e, mieliśmy wczoraj e, e, gości z Niemiec i na nich wrażenie zrobiły te złote dodatki i te felgi Alpiny i wiesz co, i mieliśmy sporo, sporo, to było dla nas wyzwanie zrobić nasz złoty znaczek z tyłu na klapie.
<laughs> Tak. Tak.
E, specjalnie folię ściągnęliśmy z Dubaju, dwudziestoczterokaratowa folia. E, I mam nadzieję, że to wszystko się ładnie wpisało w to auto.
Żebyście wszyscy wiedzieli, to jest e, złoty, prawdziwy, bo felgi też malowałem z Subaru Imprezy złoty, także e, no jednak pasuje ten kolor do Subaru, tak? I generalnie tam wleci na tylną e, klapę jeszcze napis Renault Impreza.
Proszę bardzo.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, ty generalnie zabudowę sobie sam zrobiłeś, prawda?
Tak, tak.
Czyli słuchajcie, można? Można, a nie tylko nam, kurde, na głowę zrzucać taką całą tą pracę.
Tak, zabudowę zrobiłem sam. E, trochę mi pomagał kolega w elektryce, ale generalnie e, mamy tak naprawdę wszystko, czego potrzeba. Od razu muszę też powiedzieć, że zabudowa jest zrobiona dla pięciu osób. Co nie było proste, bo ja z trójką dzieciaków będę podróżował tym, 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 e, tą imprezą. <laughs> W związku z tym e, nie było takich gotowców na YouTubie, co można sobie z, e, ściągnąć, także najwięcej czasu to była miarka, to siedzenie, e, kola <laughs> i, i główkowanie, jak to wszystko zmieścić.
Mhm. Żeby to było skrojone pod waszą rodzinę, tak?
Tak, tak. Także tutaj mamy taką, jeszcze nie jest cała zabudowa, widzicie, tam jest na przykład do szarej z wody odprowadzenie, bo nie wjechałem ze wszystkim, <laughs> bo tutaj jest jeszcze stół i stół jest wysuwany i w, stół, w stole jest chowana kuchenka, także tam jest jeszcze nie, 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 nie zabudowane to do końca, nie?
Mm. Dziękujemy.
No, a tutaj mamy normalnie kibelek.
Proszę bardzo. Hmm.
Taki są pełen, tak, pełen trocin na razie.
Pełen. Chomiki będą.
Biokibelek. Tu mamy lodówkę.
Pozdrawiamy firmę Jolko.
<laughs> Tak. No, a tutaj pod siedzeniami mam schowane dwa akumulatory. E, bardzo ładnie się otwiera to wszystko. To jest zabezpieczenie przeciw dzieciom. <laughs> Dwa akumulatory LiFe po cztery po sto amperogodzin. E, I tutaj mam to takie urządzonko wielofunkcyjne e, Votronika, gdzie wszystko jest spięte pod to razem. Zamykanie tak samo. Ale żeby nie było, że taka fuszerka jest wszędzie, to te pudeł, szafeczki, gdzie dzieci będą chować swoje rzeczy, chodzą ładnie.
Działa. <laughs> Nie, no to jest wszystko przemyślane, widzę.
<laughs> Tak, także tam mamy zlewik. No i zaraz przejdziemy do tego pięknego łóżka, nie?
Słuchaj, a w jakim wieku masz dzieci?
jedenaście, dziewięć i sześć lat. No i tutaj naklejka rzeczywiście pod kolor piękna wjechała.
Okej.
Tutaj jest blisko, o, mapa świata też, także
Tu będziemy, tu będziesz wybijał pineski, tak? Gdzie byłeś?
<laughs> tak, coś w tym stylu, nie? Ale za dobrze umyliście, bo rdza, rdzy nie widziałem tutaj, a teraz widzę. <laughs>
Dajemy auta, robimy spa. Zapomniałem poinformować właściciela.
Tak. A tutaj mam e, taką zabudowę z łóżeczkiem wysuwanym do przodu. Takim, no bo tak jak mówię, dla pięciu osób to trochę tego musiało być. E, prysznic zewnętrzny wyciągnięty. E, pod szufladą, e, szuflady mam trzy. Pod szufladą jest zbiornik na wodę siedemdziesiąt litrów i dalej bo-, boiler trumy do ciepłej wody pięciolitrowy.
Hmm. Wskaźnik do ładowania turbiny, tak?
Tak, tak, tak. Tu jest, jak chcę, żeby było turbo dodatkowe, to włączam.
Mhm.
I oprócz imprezy jest jeszcze e, biturbo. <laughs> Tak. No. No i takie szufladki, także y, zmieścimy się na pewno.
A szuflady ładne, pojemne, co?
Mm.
Przestrzeń wykorzystana jak najlepiej. Łóżko wam pokażę, jak chcecie, to też zobaczycie sobie patent. Tu lepiej nie oglądać, jak y, mojej y, precyzja cięcia była.
No.
<laughs>
Nie, właśnie chcieliśmy pokazać, właśnie.
A, dobra, nie, możemy...
Może, może, może pokażemy, czym się różni takie...
Nie, bo, bo to zobaczcie, nie. To było pierwsze, co zrobiłem, nie?
Mhm.
I tutaj y, wiedziałem, że będę musiał łączyć.
A tu miała być ta mapa świata może.
Nie, nie, wiedziałem, że będę miał, musiał łączyć to.
Nie, nie, okej.
No to mówię, tutaj nikt tego nie będzie oglądał. No to popatrzyłem różne sposoby łączenia.
Okay.
Czy po prostu tak krzywo na zakładkę, czy na zakładkę, czy równo ścięte.
Mhm. Czy na zakładkę, czy... Mhm.
<laughs> To jest plan, żeby ten plastik okleić kiedyś na nowo, ale może to będzie taki znak rozpoznawczy i pozostanie, nie?
Nie no, powiem ci, najbardziej mnie urzekły yy, przednie tapicerki, ci powiem.
<laughs> Tak?
Powiem ci, że naprawdę yy, sporo, sporo, sporo musiałeś tutaj włożyć serca.
Tak.
W jednym kawałku, słuchajcie, tapicerka. Z kieszeniami, z głośnikami. W jednym kawałku.
Tak, ogłośniki widzicie, bo system audio zamontowałem jeszcze, y, już mam nową tą y, trafikową, ale mam, drzwi są wygłuszone, wszystko bitmatą od środka, gąbeczką i wszystko, cały bus był rozebrany do zera, także jest fajnie wyciszony i, i, i ogrzany.
Mhm.
A mówię, oprócz tego audio też wjechało, żeby trochę było przyjemności w czasie jazdy.
E, to co?
Nawigacja większa.
Przejdźmy do łóżka może.
Tak, przejdźmy, jak najbardziej.
Ja mikrofon podtrzymam.
<laughs> A to mojego czy waszego? <laughs> Proszę, zademonstruję wam. Moje wygląda tak. Proszę, i wysuwamy. Nóżki pięknie się rozkłada. Siup, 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 siup.
Hmm.
Materace nie w tą stronę położyliście. <laughs> Także się nie rozłożą pewnie magicznie.
Okej. Okay. Ale widać, że, widać, że tutaj spędziłeś trochę czasu.
Tak, no. <laughs> Opa, jeden jest.
Ale te fajne takie grube te materace, co?
Tak.
dziesięć centymetrów?
Wygodny, tak, dyszka jest. Wygodne, dzieciaki już spały, testowały
Mhm.
na podwórku. <laughs> O, i mamy jedno łóżeczko. Metr sześćdziesiąt na metr osiemdziesiąt.
Metr sześćdziesiąt na metr osiemdziesiąt. Czyli kto tu śpi? W sumie, a ile ty masz wzrostu?
E, te, e, metr siedemdziesiąt osiem. Teoretycznie ja z żoną.
A, no to to.
A dzieciaki oczywiście jak usłyszały o tym dachu, to oczywiście na dachu, nie?
No to... Aha.
<laughs>
Ty, nie no, kawał łóżka, co?
No, kawał łóżka. A mówię, a tam jak rozłoży się łóżko, to się robi takie, wam tutaj jeszcze pokażę,
Piękno tkwi w prostocie.
takie proste, proste schowanka, nie?
E, jedno na rzeczy, które się przydają w podróży. Tutaj będą jakieś tam narzędzia, jakieś tam rzeczy.
Fajne dojście.
No, a tutaj druga.
Bo się zastanawiało mnie, czemu tam jednej tej klepki nie ma.
Tak, bo to jest właśnie, a tu drugie będzie wykorzystane na spożywkę, taką suchą jakąś, co sobie gdzieś tam zapakujemy na drogę, nie?
Okej, zupki chińskie.
No nie, nie, tak, takich rzeczy nie jadamy akurat, ale <laughs> jakiś makaronik, jakiś coś sosik.
Nie no, powiem Ci, że auto jest fajnie przemyślane. Co, co, co fajne, że właśnie sam tutaj, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt procent zrobiliśmy tylko tą taką e, posypkę na, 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 ten, na ten cały torcik e, w postaci naszego dachu.
Tak, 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 tak.
Ale jeszcze jakbyś mógł powiedzieć o waszych planach. Bo prawie, że stąd, pra, prawie, że stąd,
Tak, no dzisiaj mamy dwudziesty trzeci, a trzydziestego pierwszego ruszamy w pierwszą podróż.
a taki wy, wypad za Łódź?
Pierwsza podróż, nie, pierwsza podróż zaplanowana jest od razu na grubo dosyć, bo do Portugalii jedziemy. dwadzieścia pięć dni e, i dwa, osiem tysięcy dwieście kilometrów. Także zobaczymy, od razu przetestujemy.
No jeszcze doliczysz z Bratiana do Łodzi, to prawie osiem i pół łapiemy.
Tak, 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 tak. Nie no, trzysta w jedną mam, także akurat <laughs> będzie.
No, osiem i pół.
E, także trasa zaraz zaplanowana, także te doróbki.
A jak wracacie?
E, jedziemy wybrzeżem, Lazurowe Wybrzeże, tutaj Andaluzja, a wracamy trochę wyżej, e, przez, no tutaj na wysokości Szwajcarii gdzieś się łapiemy, przez Szwajcarię, żeby przejechać Tyrol. I tak to.
Dlatego pytam, wiesz, bo troszkę ci zazdroszczę, wiesz, bo mam podobną trasę do zrobienia, tylko że na targi do Düsseldorfu, tam, tam z rozstawieniem się, z zebraniem jedenaście dni, <laughs> potem wracamy, jesteśmy zniszczeni.
O. <laughs>
Potem, i potem jeszcze chyba jedne targi, drugie, wiesz, mały wypad, jakieś,
No tak. Te, te wieczory z przyszłymi klientami, nie?
jakieś zaproszenia mamy, wiesz. <laughs> Także jest, jest, jest ciężko.
<laughs>
Słuchaj, no fantastycznie, miło cię było poznać, w ogóle człowieka o tak wspaniałym imieniu.
Tak, tak, tak.
Także Piotrze, życzę wam wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo. Bardzo ładny daszek. Myślę, że będzie nam się dobrze jeździło.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że będziecie wpadać raz do roku.
Wypróbujemy szybko.
Ser, ser, serwis macie u nas dożywotnio. E, na...
No to zrobiliście.
<laughs> Tak.
<laughs> Bo wiesz, musisz uszczegółowić, bo tu dużo rzeczy może się, wiesz. <laughs>
Ale może coś się pozmienia, osiem i pół tysiąca kilometrów, na pewno mi się coś pozmienia. Przyjadą, powiedzą, wiesz co, wsiądziemy w Volkswagena, bo żona będzie jechała Volkswagenem, ja Renówką, bo się pokłóciliśmy.
Tak, tak. Czegoś brakuje, nie? <laughs> Zobaczymy. Dzięki bardzo.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy do naszej firmy. E, o każdej porze dnia i nocy i tak dzwonicie, także pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain.
Dzięki bardzo.
Ty masz dobrze, co? Bez obróbek.
<laughs> Na, na live to w ogóle.
<laughs> No.